Hashtag 2222.
Znaczy to jest akurat, kreskami jest oddzielony tytuł, akurat tak ustawiłem. Czemu się to... Jak z jakichś backroomsów? No trochę. Trochę jak z backroomsów.
To brzmi, jakby za chwilę z pokoju obok miałby jakiś clown wyjść.
Lubię takie muzyki, słuchaj. Ja najbardziej takie muzyki lubię słuchać, jak jadę metrem. I mam włączone Active Noise Cancellation i patrzę tylko na tych ludzi i słyszę tam muzykę, ale nie słyszę żadnego dźwięku poza tą muzyką. <laughs>
Co?
To jest idealny podkład dźwiękowy, jakbyś postawił na streamie lalkę na krześle zamiast siebie i puścił tą muzykę i byś wyszedł z pokoju.
O, słucham.
Co, 47 followersów w ogóle mam. Za 50 chyba kamera będzie
Ja widziałem.
No, stary.
robiona, wiesz?
No i mówię ci, i musisz odpocząć streama lalką na krześle.
Aha. Nie, o 20 przedstawiłem.
Czemu, Paweł, gadasz do siebie?
<laughs> Mówisz o takich rzeczach? To nie lubisz strasznych filmów? Motyw lalek jest często poruszany, albo klaunów.
O nie, nie zmieniły mi się runy. Ale mam spoko runy, ale nie zmieniły mi się. Czy mi się zmieniły, Seba?
Ale zmieniły ci się, masz fit footwork, nie?
No to dobre jest na scenę?
No ostatnio gadałeś, że na supporcie tak.
A, grałem Fleeta na niej.
No co, to ja byłem na maratonie ostatnio, albo tak chujowe filmy.
Jeszcze ten szum w tle. O, albo puszczę ci lepszą piosenkę od Apexa. Come to Daddy.
Boisz się? A ile takich filmów widziałaś?
Witaj w Summoner's Rift.
Które są pojebane, ale... Pani Szajsia?
O, dzień dobry.
Sysia?
Tak, to jest...
Dzień dobry.
Gramy teraz w ligę, przed chwilą graliśmy w Valoranta, przed Paweł.
Że to to skąd wiesz, że się boisz jak zero?
Ta piosenka jest tylko ta piosenka jest trochę gorsza.
A zwiastuny są zazwyczaj złożone z najgorszych jumpscarów i mają cię zachęcić, no.
Jak tam? Dobrze, wszystko dobrze u mnie. A u ciebie? Udało ci się z brąza wyjść? Czy nie grałeś nic?
To nie oglądaj sama, tylko umów się z kimś, obejrzyj.
Ja nie lubię, jak ja mam obejrzeć, weź mnie nie załamuj. Ja dzisiaj prawie z diamentu spadłem, także...
Brąz do Beranga. Kolejny gracz Valoranta?
Czekam na nocny team. Dobrze, dobrze.
Dobra, słychać mnie?
Tak jest, szefie.
Dobra. Tak? To znaczy tak.
To nikt każdy swoich znajomych też nie lubi?
Nie dam rady z 11-latkami. No powiem ci, u mnie wesoło, na Valorancie u mnie jest wesoło, bo zamiast 11-latków mam non-stop smurfów.
Może przefleszował, ja.
Kurwa, skoczyłem.
Ja się przefleszował autoatak i mój topór, spoko.
Wow, 100 HP z jednego autoataku, dużo. Jak na to, że mam 500 HP. Wystarczy 5 autoataków Dravena, żeby mnie zabił. Ciekawe.
No to masz z kim oglądać.
Kurwa nie działa.
No jebany, no.
Kurwa, nie miałem W, jak autoatakowałem. Też pewnie w krzaku.
Widzimy go. Przecież. Dawaj sobie creepa, to będę miał W. Oj, zahaczyło kanona. Dziś w planach wyjść z brąza, ale nie wiem, czy się uda. No oby. A ile ty wczoraj zrankapowałaś? No ja mówię, Paula, ja jak oglądam horror, to ja muszę potem...
Ha.
Muszę potem spać z zapalonym światłem. Nienawidzę horrorów.
Ale pizdy. Ale jakbyś był na tym maratonie, co ja byłem ostatnio, one były tak nudne. Bo nawet nie podskoczyłeś na fotelu.
Minus 25% było, ciężko się wbijało i strasznie długo się grało.
Może mam... Czemu mamy Maokaja na dżungli?
Ale czekaj, ty masz minus 25% przez to, że grałeś z wyższymi rangami, tak?
Nam idzie? What?
Dobrze rozumiem. Ja nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest w Valorancie. Sama wiedziałeś o tym?
Nie.
Że grając z wyższymi rangami masz minus 25% punktów.
A, nie wiedziałem. Dlatego tak dużo mi zabrało, jak sam przegrałem ten mecz.
Ja tylko taki nobek w teamie. Jak umiesz korzystać z umiejętności, to może nie byłaś nawet wcale taka useless.
<laughs> O Jezu.
No co?
No to tak byś wprost powiedział, ale jesteś useless w meczu.
Ona to powiedziała. No ja nie wiem, jak gra, ale to ona to powiedziała.
<laughs>
Najlepiej jest flashować swoich teammateów, bo wtedy dajesz im moralny boost.
Wiedziałem, cię złapię.
No jebany! Ale masz killa. Dobra, git w sumie.
Szkoda, że ma większego attack speeda ode mnie, bo bym go zabił przed tym.
A ty, Seba, a ty widzisz, co się dzieje na wodzie?
Nie, nie widzę. A widzisz, jakiego mam wave'a tutaj? A co ma okej, tam sobie stwierdził, że pójdzie.
Dobra, ale wracamy do normalnej muzyki, bo mi zaraz łeb wysiądzie. Jak słuchamy ambientu, to tylko takiego spokojnego.
Przesunął go.
Gość mnie totalnie niszczy, po prostu wpierdalając się we mnie. Graspem się cały czas leczy, no nie mogę.
Znaczy tak, żeby Paula oglądać, to ja też nie mam problemu. Ale no nienawidzę potem, wiesz, myśleć o tym.
Nie no co ty, no na przykład nie wiem, ten pierwszy, na którym byłem, to tam była taka budżetówka, tak było widać jakby, że potencjalny duch, który goni ziomka po opuszczonym domu, to jest jakaś typiara w przebraniu.
<laughs> Maokai, halo?
A potem mówisz, gdzie ty wody nie widzisz, widzisz, to Maokai robi?
Or JG is trolling. Dosłownie gościu sobie ode mnie odszedł. The fuck?
To nie zamierzam podchodzić nawet.
Nie podchodź.
Ej, superka.
Ja cię Paula namówię jeszcze na obejrzenie.
Mike.
Zresztą na skina mi się nie udało namówić, ale ja polecam.
<laughs>
Chyba po grze. Volibear dostał.
<laughs> Jestem nieżywa. Ej, skąd wiesz, jak nigdy nie oglądałaś? No może byś akurat przeżyła jednego jumpscare'a, co?
Ja przeżyłem i ja nie chcę tego powtarzać.
Chyba tak jak się spotkamy, to idziemy na jakiś horror do kina.
Nie.
Stary, musimy.
Horrory jebią dupą.
Paulę weźmiemy i pójdziemy.
Nie. Horrory jebią dupą, a ja nie chcę, żeby Paula jebała dupą.
Dlatego jednak nie grać close, to tylko...
O. No to my teraz przegrywamy każdą wymianę generalnie.
Tak.
Możemy grać tylko spod wieży.
Dlatego ja nie podchodzę nawet głęboko.
<laughs> No. Dobrze, Paula.
Stary, a dasz mi dobić szósty chociaż? Czy tak będziesz się wbijał po prostu?
Mao Tse-tung troluje.
Dobra, doesn't make sense.
Nie wiem, gdzie jest Volibear. Ej, dobra, super.
Stary, jesteśmy zapuszczowani pod wieżą, a on olinuje w wodę.
Gościu ma Tiamat. Patrz na full build. Śmieci.
Nie masz ochoty zajebać temu Threshowi za to, że cię trzymał w latarni?
Nie.
Też zszedł.
Jesteśmy 2 na 1.
Ale on nie będzie podchodził przez to, że jesteśmy 2 na 1. A ja nie chcę tego szybko puszować, bo potem ciężko będzie podejść.
No ja wiem, ja go po prostu strzelam z dala od farmy, żeby tracił farmę.
Expa i tak dostaję.
No ale nie ma golda.
Nie ruszaj tych minionów.
Nie ruszam, mi się tylko atak przysysa do niego.
Wolibera nie ma, nie wiem, czy on się kampi w krzaku, czy co?
Fajny, że ja mogę mu dać taki delikatny autoataczek, a on mi daje bombę.
Fajnie, zabiłem kanona, to fenomenalnie.
Póki nie będę miał Gale Force'a, to nie mamy szans na tego Dravena.
No wiem, dlatego ja nawet nie podchodzę. Tylko udaję, że kradnę ci creepy.
Dobra, puszczę i recall. O.
Pojebało go? Przepraszam, nie wiedziałem, że go zabijesz, przepraszam.
Wolimber ma low, także też się sam będzie napierdalał.
Co? Thresh w tym combo zajebał mi 600 HP, Seba. Czaisz to?
A może support chociaż.
Dla mnie horrory mogły, ja kiedyś w wieku 9 lat obejrzałem Jestem laleczki Chucky, się bałem iść do salonu w wakacji, byłem sama w domu. Jakaś fobia? Też tak miałem, jak byłem mały. W sensie nie wiem, czy akurat laleczki Chucky, chyba nie.
A do dzieciaka? Dzieciaka to ja się bałem sam w domu zostawać, bo zawsze coś mi strzelało w domu.
Coś strzelało?
Zawsze jakiś, wiesz, jakiś schodek, jakieś drewno wstyknęło, a ja już po całym domu chodziłem.
No, Seba miał home shooting miał.
Strzelali do mnie w domu. Z gumowych piłek oczywiście. I podobno w dżungli się nie opłaca teraz wchodzić do dżungli przeciwnika, a Maokai sperma w ich lesie.
No, kurwa, Ignite na mnie. Na nie kurwa 4 rzeczy użyła.
Puszuj, puszuj. Dobrze. Dobrze, dobrze.
Udyr.
Nie pomóc teammate'owi, wbija się we mnie kolejne dwie osoby. On z RK Ignite'a Flasha. Holy fuck.
W kolejnym recallu będę miał Gate Force'a.
Koniec serii.
Volibear sobie poszedł chyba na mida.
No poszedł, poszedł. Czemu tak feedujesz pełno topie?
Bo mieliśmy na early walkę i potem Volibear sobie zabija. Więc po prostu wbijając zerki po prostu.
Przykre.
Okej, super. Sięgnął mnie tym. Ja nie żyję.
No nie wiem, no. Albo chłop ma takie szczęście, że rzucił mi za plecy, ja to zdodżowałem, albo przewidział, że zdodżuję, no nie wiem. Na przyspieszeniu po autoataku jeszcze. No brawo, i po ulcie talon.
Wow.
Okej, teraz kombinuję. Możesz to dobijaj tylko te miniony, nie?
Nie ruszam, nie ruszam.
Dobijaj tylko, jak będą padać po prostu. No, teraz byś musiał spuszować, bo się puszują. Zjeb przyszedł podpuszować się. Ej. Teraz tutaj.
Przeciwnik pokonany. Opancerzenie wieży za chwilę.
Ja się stakuję Seba powoli, bo powoli, ale jakoś to robię. I byle do przodu.
Już mam Gate Force'a.
Nie umieramy za dużo. Jest okej.
To ja się w tej buszu.
No wiem, wiem.
On to chce puszować za wszelką cenę z jakiegoś powodu.
Po prostu mnie wchodzi i mnie zabija za darmo.
Spoko.
Wchodzi i mnie zabija za darmo, by the way, umarłeś w tym miejscu. Wchodzi i zabija mnie za darmo.
Tak, odpala sobie Q, wlatuje z R-ki.
Paweł umierający pod wieżą przeciwnika wchodzi i zabija mnie za darmo.
Slowuje mnie. Slowuje mnie z E i mnie Tuna.
Dobra. Dave Vental przyjdzie z itemem.
Dosłownie, Paweł, intencjonalnie umierasz, no nie wiem, jak to inaczej nazwać. Dosłownie jesteś pod jego wieżą i jesteś zły na to, że cię zabił pod jego wieżą. Dosłownie przegrywamy linię, nie wyszliśmy za połowę linii ani razu od momentu, znaczy poza momentami, w których ich nie ma na linii. Ani razu nie wyszliśmy za połowę linii. Kiedy przegrywamy ją dużo mniej niż ty. A ty jesteś pod jego wieżą, kiedy jesteś turbo jebany na linii.
Chodź na smoka, chodź na smoka, chodź na smoka, no.
Nie rozumiem, Paweł, po prostu nie rozumiem.
Bijesz go? Weź go, weź go, weź go, weź go.
No.
Bo ja nie chcę autoataków marnować.
Aha. Okej, one shot. Talon jest w bazie, kiedy jest smok.
Idź, misiu, mógłbyś? Misiu, dziękuję. No, tyle w temacie.
<clears throat>
Ania przytomnie zeszła.
Co?
Anka przytomnie zeszła z mida.
Znaczy no Talon cofnął do bazy, kiedy Maokai postanowił robić smoka. W sumie nie wiem, po co mu schodziliśmy pomagać Seba.
Bo był dobry moment, bo spuszowaliśmy i tak nie robilibyśmy nic na linii. A oni oddali po prostu miniony, żeby zejść.
No dobra, tylko że...
No widzisz, że ja mam 12 minut przewagi nad nim, nie? Puścił wave'a, żeby pójść.
Zabił tam Ankę Talon. O! Trójkę tutaj siedzą.
Oj no, w sumie ciekawiło mnie, gdzie są.
Tu i tam.
Mają Heralda? Nie. To co nam otwierać? Mida po prostu, znaczy po to po prostu?
Zabiłem sobie tego.
O, Mateuszek! 10 godzin, a u mnie łącznie 72. Zajebiście. Zajebiście. Jest to dla mnie zaszczyt, że mogę być w 10, w 1/7 w zasadzie oglądanych twoich godzin w tym roku.
O właśnie, no spierdalaj, no.
Ja chcę coś rozbić.
Nie użyłem Gate Force'a, bym to przeżył. Ale długo stun mnie trzymał. W ogóle to jest jakiś, to jest lethality, kurwa, Udyr w ogóle, no. On jest taki squishy, tylko że dlatego też tak kurwa dużo bije.
Top 4 ulubionych, chyba top 2, no i zajebiście. Tak można żyć. A masz Pawełka też w topce? Mam nadzieję, że też masz Pawełka w topce.
Myślałem, że powiesz, że mam nadzieję, że nie.
O.
Ja zabiłem. Anka zużyła. Raz, dwa, trzy, Volibear to.
Bijecie ich obu. Nie bałbym się, jakbym dostał tego kilka. O, targę.
5 godzin ma u niego. Okej, git, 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 git. Chyba top 2. 4 na Multiego.
Ultiego na czwarty.
Zajebiście. Gdzie to sprawdzić? Halo? Masz podsumowanie roku na Twitchu gdzieś. Taki Twitch Wrapped.
W powiadomienie przyszło nawet na Twitchu. W skrzynce.